Nie może się ruszać. Na kolana go wzięłam.
Tak, te, te, taki, taki zwrócenie uwagi, ale jeszcze taki terrorystyczny. To był taki terroryzm. A poza tym jest co? Wchodzimy z psem, tak? O patrz, tutaj są mile widziane pieski, tak?
Y, tak, można
Zapraszam. Dzień dobry. Kochani, za chwilę wstawię w ogóle filmik, nagrałem w tej kawiarni. Odradzam to miejsce, wchodzi, widzi psa. Nie ma problemu, ale po zapłaceniu nagle, a dlaczego jest pies? Ale proszę go trzymać, ale w ogóle pies, pies siedzi koło nogi, rozumiecie? W ogóle e, okropna historia, okropna. My anulujemy tę kawę. My anulujemy tę kawę, nie chcemy tych kaw. Bo jeżeli psa dobrze nie traktujecie, macie problem z zwierzętami, to nie ma sensu.
Nie, nie mamy problemu ze zwierzętami, tylko po prostu chcemy, żeby były
No nie jest mile widziane, bo pies nic nie robi, a pani już przychodzi, robi jakąś aferę.
Ale to jest nasze zasady są.
No super, ale nie ma tych zasad tutaj na drzwiach, nie ma tego, ale my nie chcemy w takiej atmosferze pić kawy, gdzie pies nie może się ruszyć na krok, bo trzeba terroryzować psa, bo musi być na smyczy, bo musi być koło nogi.
Znaczy,
I nikt nie mówi do pani podchodzić, rozumiem, słuchajcie, no i co z tego, a mnie ugryzł słoń.
partnera pies ugryzł.
No i co z tego?
Proszę bardzo wyjść.
Po, poprosimy za tyle pieniędzy za kawę. No. No dobrze, a my nie pijemy kawy już, to poprosimy za pieniądze.
Nie, nie, jakby kawa jest zrobiona.
No ale nie chcemy pić kawy w takim towarzystwie. Pani jest nieprzyjemną osobą. Po prostu.
Przepraszam, ale pieski mogą być, ale...
Ale pies nic nie robi. Pani robi jakąś historię, by ten pies coś robił. Nikt nie podszedł. Nikt nie... Dobrze, nikt do nie podszedł, nikt pani zwrócił uwagę. Nikt nie ma problemu z psem tutaj. Pani podchodzi, robi aferę, bo pani ktoś ma w głowie jakąś traumę.
Ale to jest nieznajomy pies, my musimy zachować
No i co? Nieznajomy pies, który waży pięć kilo, bezpieczeństwo. O Jezu, i to jeszcze.
bezpieczeństwo wszystkich klientów.
Ktoś jeszcze niebezpieczny? Halo.
Ale my tego nie możemy wiedzieć.
Dobra, już. Już.
Kawę możemy zrobić na wynos.
Nie chcemy już tej kawy od was. Chcemy pieniądze z powrotem. Nie chcemy kawy.
Ale kawa została zrobiona, więc...
Dobra, to wypiszcie ją kawę. Smacznego, udławcie się nią. Boże, jakie miejsce okropne. Pierwsze co tutaj, jak zamówiliśmy kawę, to jest miejsce, się nazywa... Mm, ale wam powiem. Tutaj, kochani, jest od razu piesek z kawką, pani pyta się o wodę. I to jest też problem tych ludzi, oni tego nie rozumieją. To nie było pytanie o wodę dla pieska, on jest tylko od razu, ten pies ma być jak, nie wiem, jakaś rzecz, torba przywiązana przy nodze. Mnie to wkurza w ogóle, rozumiesz? Jak taka torba przy nodze, żeby nie przeszkadzał. Nie, że to jest nasz świat, element, istota, którą kochamy, szanujemy, tylko wiesz, taka rzecz, która ma nikomu, wiesz. I, a jak podejdzie do kogoś na metr i nie będzie chciał powąchać, to afera po prostu.
Kochani, co wam jeszcze powiem? Naprawdę e, nie znam psa, a znasz ludzi, którzy przychodzą? Czy znasz człowieka, który może nagle ci wybić zęby, cię okraść? Albo ma jakieś złe intencje? No nie znasz, Boże, no to tylko zamówka. A najgorsze, jak ona podeszła, ta kobieta, ta blondynka, właścicielka tej restauracji i zwróciła w taki sposób uwagę, jakbyśmy my nie wiadomo co zrobiły. Belek siedzi obok stolika, my usiadłyśmy, czekamy na kawę i nagle... <gasps> Prawda tam była, jak ona powiedziała na końcu? Ale proszę pamiętać. Proszę pamiętać. Jakby, jakby, jakby w ogóle, jak pies się ruszy o ten metr, ostrzeżenie, jak nie posłuchamy tego, co teraz powiedziała, to u.